Cześć, dzień dobry, witam Was na kanale Wilka Piłka. Za mną, jak się ktoś dokładnie przyjrzy, można dostrzec arenę wczorajszych zmagań naszych reprezentantów, Stadion Narodowy, także dzisiaj nie inaczej, a o naszej reprezentacji będziemy rozmawiać. Zapraszam serdecznie. Za nami trzy spotkania reprezentacji, trzy mecze jakże zgoła odmienne. Albania, San Marino i na koniec deser Anglia. Wszyscy, myślę, czekali właśnie na to ostatnie spotkanie, które wczoraj się odbyło, tak jak mówiłem, na tym stadionie za moimi, daleko, daleko za moimi plecami. Atmosfera była wyśmienita, full wypełniony kibicami. Jakżeż wspaniały widok. W końcu po takim czasie jest stadion, są kibice, jest atmosfera i jest przede wszystkim dobra gra Polaków i znakomity wynik. Nie boję się tego powiedzieć znakomity, ponieważ remis z wicemistrzami Europy, niedawnymi wicemistrzami Europy, to naprawdę jest godny rezultat, wywalczony naprawdę w wielkim stylu. Jeśli ktoś by się zapytał, czy Anglia była lepsza? Pewnie była lepsza. Każde przyjęcie piłki, każde podanie, każdy zwód, balans ciała, to wszystko było po stronie Anglików. Natomiast czym nasza reprezentacja starała się zniwelować różnicę poziomów? No przede wszystkim zaangażowaniem. Bez tego absolutnie nie byłoby korzystnego rezultatu. Dobrą postawą w grze taktycznej. Znakomicie zagrała nasza obrona i tu właściwie ciężko powiedzieć, czy trójka obrońców, a może piątka obrońców, bo właściwie Tymoteusz Puchacz, jak i, jak i Kamil Jóźwiak z drugiej strony, oni bardzo często schodzili do linii trzech obrońców, tworząc właśnie blok obronny pięcioosobowy. Zagrali naprawdę, myślę, że na swoim najwyższym poziomie i co warte podkreślenia, dwóch zawodników, którzy nie do końca z tą grą ofensywną zawsze byli, e, że tak powiem, w zgodzie. To akurat jeśli ich ocenialiśmy, zawsze im wypominaliśmy, że ten element nie jest ich najmocniejszą stroną, że grając właśnie na wahadle, ten aspekt gry muszą mocno poprawić. Natomiast w tym wczorajszym meczu absolutnie te zadania defensywne, tych wiele pojedynków biegowych, fizycznych, bark w bark e, wygrywali. Tymoteusz Puchacz, myślę, że jedno z lepszych jego spotkań w karierze. Zaraz ktoś może tutaj skontrować i powiedzieć, no dobrze, ale nadal nie widzieliśmy wyrzutek, dograń w jego stylu, czego właśnie od, od wahadłowego się wymaga. Natomiast trzeba powiedzieć raz, tak jak mówiłem przed sekundą, dużo zadań defensywnych i mnóstwo pracy w obronie, a do tego taka przebojowość w grze do przodu. Proszę zwrócić uwagę, że on absolutnie nie bał się tych obrońców, obrońców jednych z najlepszych na świecie, którzy grają w najlepszych klubach. Natomiast on wchodził w drybling między nimi, jakby grał gdzieś na podwórku z kolegami. Absolutnie nie miał żadnej bojaźni, żadnego respektu, ale respektu takiego negatywnego, który w jakiś negatywny sposób może działać na, na jego poczynania. I naprawdę przyjemnie się go oglądało. Chłopak wychodził, wchodził, walczył bark w bark, te pojedynki wygrywał. Też było tam sporo niedokładności. Tego jakbyśmy się przyjrzeli, można, można się doszukać. Natomiast samo podejście do meczu, sama odwaga i sam Samo tempo rozwoju Tymoteusza Puchacza jest naprawdę imponujące, także ten zawodnik wczoraj zaimponował mi niesamowicie. Drugim takim przykładem jest Jakub Moder, którego dzisiaj już wszyscy traktujemy jako pełnoprawnego zawodnika środka pola reprezentacji Polski, pierwszego składu, natomiast on, trafiając do Anglii, rozwinął się bardzo szybko pod aspektem również ponownie fizycznym. To, jak wygrywał pojedynki takie bark w bark, jak potrafił odzyskać piłkę, jak potrafił właśnie się przepchnąć, jak potrafił się zastawić, wygrać pojedynek główkowy, to naprawdę było imponujące. Moder grający w Lechu Poznań takich umiejętności jeszcze nie miał, natomiast widać, że ten pobyt w Anglii no, procentuje w jego, w jego przypadku niesamowicie, także to kolejny dobry jego mecz. Nie bałbym się nawet powiedzieć, że wczoraj podobał mi się najbardziej w środku pola. Bardzo pewny w swoich interwencjach, bardzo odpowiedzialny za swoje zagrania, mało strat, a mimo to szukał takich niekonwencjonalnych zagrań, szukał dużo prostopadłych piłek, piłek takich otwierających, uruchamiających napastników. Na drugim biegunie jakby Grzegorz Krychowiak, jego partner ze środka pola, który raczej skoncentrował się na tym, by zaryglować tą przestrzeń boiska. Dużo pracy w defensywie, bardzo dużo przepychania. No niestety to słowo będzie dzisiaj padało często, ale grając z Anglikami, chcąc wygrać mecz z Anglikami, musisz się przepychać, musisz walczyć, musisz łapać za koszulkę, musisz grać wślizgiem. To jak ofiarnie grał wczoraj Kamil Glik, to myślę, że najlepsza definicja postawa, postawy polskich piłkarzy. On zawsze daje z siebie maksimum. Wczoraj widzieliśmy już tych pojedynków gdzieś tam nie wytrzymał, już, już ten ból doprowadził do tego, że musiał poprosić o zmianę, natomiast do tego czasu absolutnie prawdziwy wojownik, na którego przyjemnie się patrzyło. Zresztą cała ta, ten blok taki stricte defensywny, tych trzech zawodników, Bednarek, Glik i Dawidowicz. Dawidowicz, który e, ewentualnie zastanawiano się, czy właśnie tam będzie Dawidowicz, czy może Kędziora. Wiadomo, że Bereszyński nie mógł zagrać. Trener Sousa, kolejna odważna decyzja, kolejna decyzja taka dosyć oryginalna, taka widać, że e, to jest jego tok rozumowania, jego tok myślenia, jego pomysł na reprezentację Polski. Widać, że ten trener nie słucha tego, co dzieje się dookoła, nie słucha dziennikarzy, ekspertów, kibiców. On ma swoją wizję tego zespołu, tego się trzyma. E, I to oczywiście czasami może się nie udać, ale myślę, że w dłuższej perspektywie czasu, jeżeli spojrzymy też od początku na pracę Paulo Sousy, to ta reprezentacja em, jest odzwierciedleniem jego pomysłu na piłkę nożną. I wydaje mi się, że to jest niezmiernie ważne w każdej drużynie. Ten trener przyszedł ze swoim pomysłem, wie, jakich ma zawodników, wśród tych zawodników się porusza, wybiera i też spójrzcie, jaką, jaki wachlarz piłkarzy dzisiaj ma do dyspozycji Paulo Sousa. I to nie jest To nie jest zasługa, powiedzmy, samych piłkarzy, że nagle naszą reprezentację obrodziło w tylu wybitnych zawodników, ale to są właśnie cały czas te poszukiwania Paulo Sousy. I on dzisiaj, powiedzmy, wczoraj, przepraszam, nie miał do dyspozycji trzech, czterech, pięciu podstawowych zawodników, ale gdzieś poszukał z tego faktu, że już wcześniej korzystał z wielu różnych piłkarzy, miał do wyboru, że tak powiem, większą przestrzeń wśród właśnie piłkarzy reprezentacji. Także to jest jego działanie godne, godne pochwały i też trzeba podkreślić, że ci zawodnicy, którzy wchodzą, którzy nie do końca przez nas są postrzegani jako, jako że tak powiem, zawodnicy do pierwszej jedenastki, oni wchodzą i dają radę, absolutnie. E, Najlepszy przykład to, to Buksa, który przyjeżdża na, na zgrupowanie, e, strzela bramkę w swoim debiucie z Albanią, później poprawia z San Marino. Oczywiście z San Marino, do meczu z San Marino trzeba mieć absolutnie pewien dystans. Ja o tego typu przeciwnikach nie bardzo lubię rozmawiać, nie bardzo lubię analizować, ponieważ z jednej prostej przyczyny. To nie są profesjonaliści. To nie był pojedynek profesjonalistów z profesjonalistami, więc jak gdyby każdy aspekt, który zaczniemy traktować na poważnie, analizować i tak dalej, nie do końca ma sens. Także ja takie mecze postrzegam jako po prostu obowiązek do zwycięstwa. Mniej mnie interesuje styl, mniej mnie interesuje rozmiar zwycięstwa, natomiast to, jaką, jakie poruszenie wywołała bramka dla San Marino po błędzie Piątkowskiego, absolutnie tutaj nie ma się co doszukiwać jakiejś głębszej analizy, złe podanie, złe zrozumienie, wyszedł zawodnik sam na sam San Marino, strzela bramkę, mecz się kończy wynikiem siedem do jednego i tak naprawdę co za znaczenie ma ta, ma ta bramka. Natomiast zaczęto jej przypisywać właśnie jakieś nadprzyrodzone moce, natomiast no, był to błąd, błąd indywidualny, zdarzyło się, natomiast strzeliliśmy jeszcze siedem goli i, i ten wspomniany Buksa zdobył hat-tricka, klasycznego hat-tricka, nieprzedzielonego żadną bramką, strzelonego w jednej połowie i to jest coś niesamowitego, mimo że, że przeciwko, powiedzmy, półprofesjonalnej drużynie, mimo że graliśmy w składzie dość, dość eksperymentalnym, by nie powiedzieć słowa rezerwowym, bo bo tego też nie lubię, nie lubię używać. Natomiast chłopak wychodzi w swoim drugim meczu w reprezentacji na boisku i strzela trzy bramki. Po dwóch meczach, teraz po trzecim, bo z Anglią, a niestety nie udało mu się zdobyć bramki, po trzech meczach ma, ma cztery gole. No, także o tym warto mówić. Takie, na takie rzeczy warto zwracać uwagę, a nie na to, że ktoś tam z San Marino strzelił bramkę na, na siedem do jednego i pewnie przez jakiś czas będą, będą jeszcze to fetować. To, to nie o to chodzi. Um, Także to chciałem zaznaczyć, bo myślę, że, że to jest dosyć ważny aspekt. Natomiast co mi się jeszcze podobało u Paulo Sousy w meczu właśnie z tym San Marino, że absolutnie postawił na nowych zawodników, na świeżych, na tych, którzy grali mniej, tych, których chciał zobaczyć w starciu z rywalem. To jest ważne, to wcześniej się nie zdarzało, mimo że był słabszy rywal, taki jak San Marino czy Andora, gdzieś tam trenerzy zawsze szukali tej pierwszej jedenastki. Natomiast tutaj pozostawił dwóch, trzech zawodników z tego kręgosłupa i resztę tych zawodników głodnych gry, tych, którzy chcieli się pokazać. I czym to skutkowało? Że Ci piłkarze absolutnie cały czas napędzali tą grę do przodu. Czy było jeden, dwa, trzy, zero, oni chcieli dalej. Były gorsze momenty, e, kiedy chociażby zszedł Robert Lewandowski, zanim drużyna złapała odpowiedni moment, zanim, że tak powiem, weszła znowu w ten taki rytm od nowa meczowy. Troszeczkę minęło, trochę tam San Marino rzeczywiście złapało drugi oddech, natomiast no tak naprawdę nie miało to żadnego znaczenia na, na wpływ spotkania. Ten mecz został zakończony, rozegrany, wygrany. To najważniejsze, hat-trick Buksy. Myślę, że o tym przede wszystkim z tamtego spotkania powinniśmy pamiętać. Cofając się jeszcze trochę do pierwszego spotkania w, tych, w tym tygodniu, to był mecz z Albanią. Mecz, jak już doskonale pewnie wiecie, przeczytaliście, oglądaliście, wysłuchaliście ludzi związanych z piłką, bardzo dziwny, czyli Albania grała w piłkę i grała rzeczywiście bardzo dobrze. To należy podkreślić. Jedna kwestia jest, że to nie był najlepszy mecz w wykonaniu polskich reprezentantów, jeśli chodzi o odbiór piłki, jeśli chodzi o ustawienie się głównie w środku pola. Tam mieliśmy sporo problemów, mimo że grali ci sami zawodnicy, co później z Anglią, gdzie sprawowali się wyśmienicie. Tutaj jednak w meczu z Albanią gdzieś ten środek pola trochę był dziurawy, jeśli chodzi o te zmagania defensywne i Albańczycy rzeczywiście, wykorzystując swoje niezłe, myślę, przygotowanie techniczne, potrafili prowadzić grę. Długimi momentami byli naprawdę drużyną lepszą. Natomiast reprezentacja Polski miała jedną rzecz, albo jeden aspekt tak naprawdę najważniejszy w futbolu, czyli skuteczność. Cztery strzały na bramki, na bramkę, cztery gole. Dziękuję, mecz zakończony wynikiem cztery do jednego. Jeśli ktokolwiek spojrzał, nie oglądając meczu, powiedział fantastycznie, Polska naprawdę w dobrej, w dobrej formie, Anglicy mogą się już zacząć bać. Jednak jakbyśmy się zanurzyli troszeczkę głębiej, no to rzeczywiście tam problemów było, było sporo, ale tak jak mówię, wynikało to raz z nie najlepszej dyspozycji e, polskich reprezentantów w tym spotkaniu, jeśli chodzi właśnie o odbiór piłki, i dwa, naprawdę dobrej gry Albanii. Myślę, że na ten zespół można zwrócić uwagę. Oni mogli się podobać, oni nie wybijali piłek, oni chcieli konstruować akcję od samego początku, e, ładnymi, długimi podaniami, zazwyczaj po ziemi. Em, Bardzo dobrze radzili sobie z przyjęciem piłki, takim, o którym zawsze wspominam, ale to jest kluczowym, kluczowe, kluczowy element, czyli przyjęcie piłki ze zmianą kierunku biegu, przyjęcie piłki, gdzie już wprowadzasz się do akcji, czyli nie takiej, że przyjmujesz piłkę, piłka ci stoi pod nogą, ty wtedy podnosisz głowę, rozglądasz się, do kogo zagrać i dopiero zagrywasz. To wszystko trwa trzy cztery sekundy za dłużej. Natomiast jeżeli przyjmujesz piłkę, już dokładnie wiesz, w którym kierunku idziesz, czyli przyjęcie kierunkowe tak zwane, i piłka jest cały czas w ruchu, wtedy o wiele trudniej cię złapać, a ty o wiele mniej czasu potrzebujesz na rozegranie tej akcji. I tak grali właśnie Albańczycy. O trzy piętra wyżej, tak wczoraj grali Anglicy, a mimo to właśnie dobra postawa reprezentacji polskiej pozwoliła na to, że że odnosimy korzystny rezultat, bo ten remis jeden jeden wywalczony w dziewięćdziesiątej drugiej bodajże minucie przez bramkę Szymańskiego. W ogóle fajne te ostatnie pięć dziesięć minut Polaków. Oglądając ten mecz od samego początku, po pięciu dziesięciu minutach powiedziałem, no, no fajnie, rzeczywiście Polacy grają naprawdę z ogromnym zaangażowaniem, bez takiego respektu, który gdzieś tam dołowałby trochę nasze, nasze możliwości. Absolutnie wysoko wyszli na Anglików, tak jak zresztą Paulo Sousa zaznaczał od samego początku. Natomiast co to powoduje? To jest ogromna utrata energii, bo to trzeba dwa razy więcej biegać, dwa razy szybciej. Każde starcie to jest na maksimum twoich możliwości. Wszystkie mięśnie są spięte, podchodzisz blisko do swojego rywala, od początku się przepychasz, szarpiesz. To wszystko wymaga ogromnej, ogromnego zaangażowania, ogromnych ym, możliwości fizycznych. I tutaj była obawa, że przyjdzie ta nieszczęsna minuta sześćdziesiąta, sześćdziesiąta piąta, która zawsze jest takim punktem kulminacyjnym w spotkaniu, gdzie jeżeli nie udało ci się, powiedzmy, strzelić bramki, nie wyszedłeś na, na prowadzenie, to później zaczyna być już ciężko wydobyć ten, te swoje, te swoje aspekty motoryczne, żeby jeszcze cię pociągnęło do końca spotkania. I tak też było. Rzeczywiście ta druga połowa już dużo kosztowała Polaków. Tam Anglicy tą swoją grą, tym swoim dobrym przyjęciem piłki, tym swoim dokładnym pasem, mocnym, silnym, zaczęli zdobywać przewagę i rzeczywiście Polakom było już coraz trudniej, coraz bardziej zepchnięci do obrony i konsekwencją tego była bramka Harry'ego Kane'a, który przyjął, popatrzył, proste podbicie, uderzył. Ta piłka, tutaj widziałem, że też już wiele, wiele osób mówi, no dobrze, ale Szczęsny, czy nie mógł szybciej zareagować? Nie jestem ekspertem od bramkarzy, zawsze wam to powtarzałem. To jest specyficzna pozycja na boisku i tu najlepiej w tej kwestii pewnie będą się wypowiadali byli bramkarze, albo nawet i, i obecni. Natomiast wydaje mi się, że ta piłka przeszła tuż nad Janem Bednarkiem. Nawet jeszcze chyba taki chciał ruch głową zrobić, żeby tą piłkę gdzieś tam ewentualnie zbić na bok. Natomiast co to spowodowało, że Wojtek Szczęsny absolutnie do końca jej nie widział. Także zaskoczyła go, wyskakując tuż za jego obrońcy. Jeszcze później ona była uderzona z prostego podbicia, ale, ale szybowała trochę nierównym lotem, tylko gdzieś tam powoli skręcała i dochodziła do słupka, odchodziła od bramkarza. Więc to był ciężki strzał. To był ciężki strzał, także do końca bym tutaj Wojtka Szczęsnego nie winił, który w tym spotkaniu bardzo mi się podobał, z Albanią również bardzo mi się podobał, bo grał bardzo wysoko, bo grał bardzo skoncentrowany, bo wiele piłek Albańczyków przecinał, kontrolował to spotkanie od tyłu, także myślę, że, że oceniając te mecze z perspektywy właśnie Wojtka Szczęsnego, bardzo dobra jego postawa, myślę, że, że wszyscy mogą być z jego dyspozycji zadowoleni. Oczywiście wszyscy są zadowoleni z dyspozycji na pewno Roberta Lewandowskiego, który mnie osobiście najbardziej się podobał w tym wczorajszym meczu. Oczywiście wiele słów uznania za Albanię, San Marino to jest San Marino.
Natomiast to, co robił wczoraj i to, jak kreował swoim partnerom grę, jak jeśli ktoś patrzył na niego, to nie tyle mógł być zachwycony jego postawą, co myślę tym, jak starał się ułatwić grę swoim partnerom. To też było spowodowane tym, że miał obok siebie piłkarza, napastnika drugiego, Adama Buksę, który, że tak powiem, w większej mierze absorbował obrońców reprezentacji Anglii, tych właśnie środkowych. Co to powodowało, że jeżeli Robert Lewandowski troszeczkę się cofał po piłkę, miał więcej swobody. To nie było tak, że on był sam, osamotniony. Natomiast gdzieś ten obrońca zawsze z tyłu głowy miał fakt, że tam jest jeszcze drugi napastnik, że tam jeszcze potrzeba, jego partner potrzebuje asekuracji, więc to wyjście wtedy do tego drugiego napastnika, którym był Lewandowski, nie było tak agresywne, nie było tak na sto procent, było zawsze dwie trzy sekundy troszeczkę wolniejsze, spóźnione i to był ten moment, kiedy Robert Lewandowski mógł piłkę przyjąć, mógł piłkę przytrzymać, co było ważne dla naszych obrońców, aby chwilę odetchnąć, często wymuszał faul, także to był naprawdę bardzo dobry mecz Roberta Lewandowskiego. Później oczywiście piękna, piękna asysta, Szymański wychodzi wysoko w górę. Też, też ciekawa sprawa, zobaczcie, Krychowiak chyba w okolicach siedemdziesiątej minuty, czy nawet przed siedemdziesiątą minutą zmieniony, wchodzi Szymański. E, jeszcze kilka miesięcy temu zmiana nie do pomyślenia, prawda? Wydawało nam się, że Krychowiak zawsze tutaj od dechy do dechy, natomiast tu Sousa zauważył, że, że jest nam potrzebne inne rozwiązanie, inny zawodnik. Absolutnie nie bał się tego zawodnika wprowadzić i to jest też, co mi się u Sousy podoba. To już mówiłem Wam wielokrotnie, to się nie zmienia, a właściwie się rozwija, czyli czucie meczu, czucie piłkarzy, kiedy który potrzebuje zmiany, kiedy drużyna potrzebuje jakąś świeżą krew, a kiedy tej zmiany nie robić. Myślę, że to bardzo fajnie Sousa wyczuwa. Cieszę się niezmiernie, że przyszedł ten mecz, ten ważny mecz z Anglią na naszym stadionie narodowym i tak potrzebny punkt. Mimo wszystko uważam, że ten remis, ta bramka na jeden jeden to jest nasz sukces, może za dużo powiedziane, ale, ale absolutnie dobry rezultat, z którego należy się cieszyć, z którego należy wyciągać pozytywne wnioski i dzięki któremu możemy patrzeć w przyszłość z optymizmem. I myślę, że warto czasami posłuchać tego, co mówi Paulo Sousa na konferencjach prasowych. Oczywiście on o piłce mówi dosyć górnolotnie i czasami może aż za bardzo, natomiast płynie od niego przekaz pozytywnej energii i takiego patrzenia z uśmiechem na futbol. I myślę, że wszyscy powinniśmy tak robić, bo tak naprawdę przecież to ma być dla nas rozrywka i mamy się z tego cieszyć. A jeżeli będziemy oglądać takie mecze jak wczorajsze naszej reprezentacji, to na pewno tej radości będzie mnóstwo. Także tyle moich spostrzeżeń, emocji na temat tych meczów reprezentacji. Myślę, że większość z Was będzie zadowolona. Na pewno znajdą się tacy, którzy i, i, i poszukają wielu minusów. Natomiast moja opinia absolutnie jest taka, że reprezentacja gra fajnie i po tych trzech spotkaniach na pewno możemy być zadowoleni. Także tyle z mojej strony. Życzę Wam oczywiście miłych, słonecznych dni, oby takich jak dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Ciao!